Dzień dobry, Dominika Ćosić, Dziennik Gazeta Prawna, dziennik.pl. Witam panów Janusza Zemke, Zdzisława Krasnodębskiego i Jacka Saryusz-Wolskiego. Rozmawiałam niedawno z Gabrieliusem Landsbergisem, europosłem, wnukiem byłego prezydenta Litwy, który powiedział, że w 25-lecie odzyskania niepodległości przez kraje nadbałtyckie ich niepodległość znów jest zagrożona przez Rosję. Czy w tym, co on mówi, w tym, co mówią politycy łotewscy, estońscy, jest histeria, czy jest realna ocena sytuacji?
Mówi to samo głównodowodzący sił NATO generał Breedlove i zastępca głównodowodzącego generał Bradshaw, że jest wielce prawdopodobny scenariusz wkroczenia Rosji do krajów bałtyckich. Także to nie są fobie litewskie, łotewskie czy estońskie. Dyslokacja sił, prawdopodobieństwo tego scenariusza jest. Pytanie, jak duże. Wszystkie dotychczasowe konflikty w przestrzeni powietrznej, te bliskie, bliskie spotkania rosyjskich samolotów wojskowych nad Bałtykiem i wobec granic o tym świadczą. Taka pełzająca w tej pierwszej fazie wojna hybrydowa względem Łotwy i Litwy, chociażby strona przez wojskowy wywiad rosyjski założona Wileńskiej Republiki Ludowej, Łatgalskiej, to jest polskie Inflanty Republiki Ludowej, różnego rodzaju działania kryptowywiadowcze w regionie Narwy w Estonii. To wszystko wskazuje na to, że ten scenariusz jest możliwy, a swego czasu, szereg miesięcy temu, narada szefów sztabów państw NATO w Wilnie, właśnie mówiąca na ten temat, czy obradująca na ten temat, no zatroskaniem, to jest najbardziej łagodne sformułowanie, mówiła o zdolności na czas przyjścia z pomocą przez NATO w razie bezpośredniej rosyjskiej interwencji. Także obawy są ze wszechmiar uzasadnione i potwierdzane przez źródła wojskowe i źródła wywiadowcze.
Widzę, że pan minister Zemke nie do końca się zgadza.
No tak, to znowu tak. Gdyby się spojrzeć na potencjały, to oczywiście Litwa, Łotwa czy Estonia. Ja powiem więcej, żadne europejskie państwo, to co powiem też niestety przykre, gorzkie dla nas, żadne europejskie państwo w pojedynkę nie jest się w stanie przeciwstawić armii lądowej Rosji i powietrznym siłom tego państwa. No bo żadne. Niemcy, Francja, Wielka Brytania i my też, żeby nie mieć złudzeń. Tylko teraz problem polega na tym, jaki będzie stosunek pozostałych państw natowskich do bałtyckich krajów. Czy uznają, że to jest ich problem, czy że jest to problem całego NATO.
No, piąty paragraf słynny, prawda?
Otóż cała mądrość do Polski powinna polegać ciągle na tym, żebyśmy się twardo domagali Równego traktowania wewnątrz NATO wszystkich państw i twardego przestrzegania zasady, że jakiekolwiek niecne plany, czy też próba opanowania części terytorium któregokolwiek z natowskich państw, oznacza to, że musi się w to zaangażować całe NATO. Gdyby Rosja miała takie przekonanie, to oczywiście te wojskowe rosyjskie plany musiałyby być gdzieś schowane w szufladzie. Jeżeli Rosja takiego przekonania nie ma, czy pewności, no to wtedy te państwa się znajdują rzeczywiście w sytuacji bardzo, bardzo, tak powiem, trudnej. Ale to ja mówię, to jest właśnie kwestia nie tyle tych państw, co istoty NATO. I to jest ten problem.
Ja tylko jeszcze do tego bym dodał, bo artykuł 5, deklaracje polityczne, konkluzje szczytu w Walii znamy. Natomiast znamy historię planów ewentualnościowych, panie ministrze, i znamy historię, i znamy realia, to znaczy na ile reakcja zgodna z artykułem 5 jest możliwa ze względu na dyslokację i rodzaj wojsk i czas potrzebny do uruchomienia. I również znamy dysproporcje między tak zwaną szpicą natowską, która jest dopiero w fazie konstruowania, a siłami, które już przećwiczyła w zasadzie Rosja, kilkudziesięciotysięczne manewry Zapad i inne na granicy i 160-kilkotysięczne manewry na Dalekim Zachodzie. Rosja dzisiaj dysponuje środkami przenoszenia, a Amerykanie dopiero w tej chwili dokonują dyslokacji na rzecz wojsk pancernych, na właściwie powtórnej dyslokacji. I w końcu zimnej wojny Amerykanie mieli 450 tysięcy wojsk w Europie, w tej chwili mają 65 tysięcy. Wiemy, jakie były losy tarczy.
I 30 czołgów podobno. W sumie, nie, ktoś nawet mówi, no,
Tak.
No
że
A Holandia ma 1 czy 2, więc to wszystko
potęga.
i to w muzeum, także
komicznie
No ale mają też
29 Amerykanie mają w
brzmi, więc zobowiązania
czołg generał Maczka.
Europie.
polityczne tak, możliwość stawienia czoła wątpliwa i w tym momencie jest pytanie o wydatki na broń i przy wszystkich hucznych zapewnieniach analiza budżetów tegorocznych państw członkowskich europejskich NATO świadczy o tym, że wielcy gracze redukują nadal swoje budżety. Spełnia ten wymóg tylko Estonia i Stany Zjednoczone, a Polska za chwilę spełni ten 2-procentowy. Ja pytałem wczoraj komisarza Dombrovskisa, odpowiedzialnego za budżet, czy jest do pomyślenia, ażeby zwolnić z obowiązku wypełniania kryteriów dyscypliny fiskalnej tą część, którą państwa europejskie, NATO w domyśle, wydałyby po to, żeby osiągnąć 2% nakładów PKB na budżet. Nie uzyskałem pozytywnej odpowiedzi. Wydaje mi się, że w sytuacji zagrożenia egzystencjonalnego Europy polityka makroekonomicznej równowagi słuszna jako taka powinna uczynić w tej materii wyjątek. Nie widzę gotowości, żeby ten temat podjąć.
Ale z tego, co panowie mówią, no to wyłania się obraz już nie tylko Republik Bałtyckich, ale Europy zdanej na łaskę Putina. I zdane na to, my nie wiemy, co on zrobi, nie siedzimy w jego głowie, no ale tak wygląda, prawda?
Nie, panie profesorze,
Nie ma żadnej możliwości, tak?
ale proszę przypomnieć sobie mapę na wystawie pułkownika Kuchnińskiego.
Nie, no ja...
Pan minister słusznie mówił, ale ograniczał swoją analizę do wojsk konwencjonalnych.
Mhm.
Natomiast jeszcze w stanie, znaczy Pakt Warszawski i te plany ujawnione wówczas, jeszcze kiedy my byliśmy w Pakcie Warszawskim, to wszystko jest liczone bez użycia broni nuklearnej.
Mhm. Mhm. Mhm.
Czyli z jednej strony mamy gotowość rosyjską zadeklarowaną użycia broni nuklearnej krótkiego i średniego zasięgu i mamy przewagę nuklearną, czy równowagę nuklearną między Stanami Zjednoczonymi a Rosją.
Mhm.
Także ten rachunek inaczej wygląda. Ja nie mówię, że dobrze, bo generalnie biorąc katastroficzna byłaby sytuacja, gdyby wybuchła wojna nuklearna czy jądrowa, ale jak gdyby rachunki się zmieniają wtedy.
Mhm. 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 Mhm.
Tak, czyli w tej sytuacji co można zrobić? Bałtowie, z którymi rozmawiam, mówią, że jedynym rozwiązaniem jest zwiększenie liczebności oddziałów natowskich w krajach nadbałtyckich i w Polsce, zwiększenie liczebności oddziałów amerykańskich. Na ile jest to realne do zrealizowania? Bo tak mówić można, prawda, że chcemy więcej oddziałów, chcemy więcej oddziałów, ale zrobić?
Ale ja myślę, że znaczy sytuacja, tutaj analiza wojskowa przez panów przeprowadzona jest, znaczy pokazuje, prawda, że nie ma w tym momencie możliwości dojścia do równowagi, prawda, jakiejkolwiek w siłach konwencjonalnych
Ale w globalnym, militarnym
jest równowaga w globalnym,
Jest kilka razy tak.
równaniu tak.
ale znowu perspektywa, myślę, nie ma nic bardziej przerażającego niż perspektywa wojny nuklearnej. Pytanie, czy ktośkolwiek by ją zaczął w związku, czy ona by w związku z krajami bałtyckimi i pozostaje, tak, doktryna rosyjska, ale pozostaje w związku z tym, no czym się jednak wszyscy dyplomaci, myślę, znaczna część społeczeństw zachodnich pociesza, no to znaczy to powtarzane jak mantra, nie ma rozwiązania problemu ukraińskiego i tak dalej na wschodzie bez Rosji, no że się uda jakoś, co tak
Doktryna rosyjska to dopuszcza.
I że Putin zadowoli się Ukrainą i już machnie ręką na kraje bałtyckie.
tak Putina okiełznać, można coś zaoferować i tak dalej, i tak dalej. I to jest tak naprawdę ta największa nadzieja, ponieważ ten scenariusz militarny wygląda tak, jak tutaj panowie to przedstawili. Ja myślę, że tu będzie się robić wszystko, żeby to jakby... I wtedy zresztą, no prawdopodobnie Zachód, no nie wiem, byłby gotowy zapłacić cenę za pokój także krajami bałtyckimi. W tym sensie pan Landsbergis słusznie wyraża swój niepokój. Być może nawet, już nie chcemy straszyć naszych widzów, prawda, ale cenę Polski byłyby gatów.
Chcesz mieć pokój, przygotowuj się do wojny. Natomiast też, żeby to nie brzmiało tak bardzo pesymistycznie, następuje reorientacja doktryny i praktyki militarnej. Tak jak mówię, militarnie Stany Zjednoczone wracają.
Ale Wielka Brytania się wycofuje.
Dyslokacja środków militarnych amerykańskich jest w toku. Być może za mało, tak, uważam, że za mało i za późno, ale jest korekta dokonywana.
Tak, nie, bo tutaj właśnie ja bym też nie chciał, żeby wybrzmiał taki pogląd, że mamy Rosję z jednej strony i bezbronne NATO z drugiej. Potencjały rosyjskie i natowskie to są na korzyść NATO mniej więcej 3 do 4 razy. Tam równowaga tak naprawdę jest tylko w dwóch obszarach, to o czym tutaj pan Saryusz-Wolski słusznie mówił, to jądrowa broń, bo mniej więcej ilości głowic takie same są tam do użycia, bo to gdzieś tam z 1900 sztuk. I drugi obszar, gdzie jest równowaga, to okręty podwodne, powiedzmy sobie Rosja ma około 80 sprawnych i NATO podobnie. We wszystkich pozostałych dziedzinach, czyli liczba samolotów na korzyść NATO 3 razy, tam liczba śmigłowców 5 razy i tak dalej, mógłbym to, że tak powiem, mnożyć. Problem tylko polega wszak na tym, jak jest ta broń usytuowana i dyslokacja jest jaka. I tutaj niestety mamy stan taki, że rzeczywiście Stany Zjednoczone, które mają w sumie 70% potencjału całego NATO, tak naprawdę to z Europy się wycofały. I teraz zaczynają się do Europy z powrotem, zaczynają do Europy wracać. To jest moim zdaniem za mały powrót i za małym potencjałem, bo jeżeli dzisiaj się rozważa, że ma tam jedna brygada pancerna amerykańska wrócić, czyli że to jest niecałe 5000 żołnierzy, to podobno ma być tak, że to batalion jeden ma być tej brygady w Polsce, po kompanii Litwa, Łotwa i Estonia, no to jeśli chodzi o wojskowy potencjał, to jest to za mało. Czyli że wewnątrz NATO powinna być znacznie silniejsza reorientacja, jeśli chodzi o dyslokację sił, to jest raz i dwa. No niestety trzeba podjąć dyskusję twardą, żeby państwa europejskie zechciały więcej same łożyć na bezpieczeństwo własne. No. Bo dzisiaj to jest tak, że w wielu państwach uważają, że to nie ich problem, a że to jest problem Stanów Zjednoczonych, prawda?
No tak. Tak, ale jest jeszcze jeden drugi problem z tym związany, czyli tak zwane państwo islamskie, które jest zagrożeniem z kolei dla południowej flanki NATO i w tym momencie NATO, dzisiaj rozmawiałam z generałem Breedlove'em, który mówi, że NATO musi utrzymać harmonię, równowagę pomiędzy tą flanką wschodnią, północną i południową. I w tym, no więc właśnie.
A tam raczej raczono, zawsze chciano na pomoc Rosji liczono w tej sprawie.
No więc właśnie, więc to jest tutaj się zapętlamy, bo Rosja tutaj w tym kontekście jest, jak pani Le Pen, wielka miłośniczka Rosji, wczoraj oznajmiła, Rosja jest naszym strategicznym sojusznikiem w walce z fundamentalistami islamskimi.
No pani Le Pen się zdziwi.
<laughs>
Ja sądzę, że podgrzewanie kotła bliskowschodniego i wszelkiego innego leży w bezpośrednim interesie Kremla, bo tego zależą ceny ropy i tak zawsze było i tak mówią wszyscy poważni analitycy. Także liczenie na współpracę w zwalczaniu tak zwanego terroryzmu, innego terrorysty, jakim jest Rosja, bo to jest state sponsor terrorism, jest złudzeniem. Jest złudzeniem.
Ale czy panowie, ja mam takie pytanie, przepraszam, że zastąpię panią redaktor, ale które mnie nurtuje, ale czy nie jest tak, że ten efekt Putina jest w pewnym sensie również pozytywny dla nas, Europejczyków, dla nas Polski?
Oczywiście.
Po pierwsze wzmacnia NATO, po drugie pokazuje pewną twarz Rosji, no po drugie właśnie to, o czym panowie mówili, Amerykanie wracają do Europy, pozbyliśmy się niektórych iluzji, jesteśmy dosyć solidarni, no, czego nie było do tej pory, także jakbyśmy cofnęli się parę lat wstecz, no to by się okazało, że no wtedy w tym sensie było o wiele trudniej też ocenić realistycznie geopolityczną sytuację Unii Europejskiej, w związku z tym Polski.
A w jakim sensie?
Nie, żebym się z tego cieszył, ale obiektywnie mówiąc, tak, zagrożenie zewnętrzne konsoliduje zarówno
Integruje zawsze
Tak.
NATO, jak i Unię Europejską.
tak, tak.
No właśnie.
I ostatnie pytanie. Gdzie jest przewodniczący Rady Europejskiej Donald Tusk? Bo jakoś ja nie widzę, panie ministrze, może pan widzi, jakoś nie widzę, żeby Tusk w konflikcie ukraińskim, w obliczu zagrożenia, przed jakim staje Unia Europejska, był aktywny. I on, i Mogherini gdzieś zginęli.
Pani redaktor, funkcja przewodniczącego Rady jest funkcją z definicji dyskretną. To jest koordynator szefów rządów. I rozmawiając w sposób, który jest niepubliczny, stara się znaleźć pewną wypadkową i po owocach można poznać. Ocenianie po 3 miesiącach jest przedwczesne. Uważam, że sukcesem Rady, w tym jej przewodniczącego, jest skonstruowanie pakietu antyterrorystycznego po wydarzeniach paryskich Charlie Hebdo. Ale skoro pani... I również rozstrzygnięcie, tylko jeszcze nie wiemy, czy do końca wszystko się powiedzie, greckie, to jest drugie, no i Ukraina. Ja sądzę, że jeżeli pani zestawi pierwszy dokument pani Mogherini, Business as Usual, z tym kierunkiem, w którym idziemy do posiedzenia Rady 19, mimo wszystko jest prawdopodobne, że podtrzymamy my jako Unia sankcje i że ten kurs nie będzie tak miękki, jakby chcieli tego niektórzy w Unii, o czym mówiliśmy. No to jest właśnie wynik niewidocznej pracy przewodniczącego Rady. On przeciwwagę stanowi dla tego źle pojętego pacyfizmu i no, nieumiejętności zrozumienia natury zagrożenia rosyjskiego, jakie reprezentuje sobą pani Mogherini.
Znaczy trudno się odnieść do tej aktywności, bo jak pan minister tutaj mówił, ona jest niewidoczna i kuluarowa, ale wszystko to, co się dzieje, moim zdaniem pokazuje dość brutalnie w sumie, kto się na poziomie unijnym liczy. Tak naprawdę jak trzeba działać, podejmować jakieś decyzje i zobowiązania, to nie są przedstawiciele instytucji europejskich, bo podobnie można mówić o szefie Rady Europejskiej, o Komisji Europejskiej, prawda, i tak dalej, czy parlamentu, tylko że nagle się, no jest tak, że do powiedzenia mają ci dwaj najwięksi gracze, czyli że to są Niemcy i że to jest Francja.
Merkoland. Mhm.
Okazuje się, że państwa tak się z instytucjami unijnymi, jeśli chodzi o sprawy bezpieczeństwa, bardzo słabo liczą. I to jest konstatacja gorzka dosyć.
Ja bym chciał, żeby było tak, jak mówi tutaj pan minister Saryusz-Wolski, że rzeczywiście to jest tak, że ta praca jest tylko niewidoczna, ale jest jakaś intensywna, ale może ona jest niewidoczna, bo jej nie ma, albo ona jest znikoma i Donald Tusk po prostu czeka na telefon. No przepraszam, tak, że tak powiem, bo kiedyś także...
Nie, ja przepraszam, ja muszę skomentować to. Trzeba uważnie przeczytać traktat. Ja pamiętam, kiedy w ogóle nie było czegoś takiego jak polityka zagraniczna Unii. Nie było zresztą Rady. Ustrój się zmienił, natomiast jest to jedyna z dziedzin oparta o zasadę konsensualną. W związku z czym i Solana kiedyś, i pani Ashton, byłem bardzo krytyczny, i pani Mogherini, której publicznie na plenarce w Strasburgu zarzuciłem politykę pustego krzesła w sprawie Ukrainy i Rosji. Ale jeżeli się zrozumie, przeczyta traktat i jego mechanizmy, działa Unia w sprawach polityki zagranicznej tam, gdzie jest konsensus, gdzie nie ma konsensusu, milczy. Wszystko inne jest dyskrecjonalne. W związku z czym, jeżeli to zestawimy z wyolbrzymionymi w Polsce oczekiwaniami wokół roli prezydenta Europy, jak pani sama zachciała to nazwać, czym się notabene krzywdzi, robi krzywdę Donaldowi Tuskowi, bo to nie jest europejski Obama, to jest koordynator, to jest bardzo ważna, najwyższa jaką można i wielki sukces Polski, funkcja, jaką żeśmy osiągnęli.
No tak. To prawda, tak.
Natomiast to jest koordynator prac suwerennych rządów, z których każdy może swoim wetem, tak jak na przykład to spóźnione, dzięki Bogu, Tsiprasa, Syrizy, powiedzieć nie, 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 nie ma zgody. Tak jak zrywano sejmy polskim liberum veto.
No tak, liberum veto obowiązuje.
Więc to jest ta sama zasada. A wszystko inne to jest próba przekonywania, wypracowywania stanowisk.
No właśnie, ale...
Jeżeli na dzisiaj udaje nam się kontynuować sankcje, pomimo tego, że grosso modo 9 państw by chętnie zagłosowało przeciw, jeżeli nadal są przygotowane, a wiem, że są przygotowane sankcje kolejnego stopnia do zastosowania, gdyby Rosjanie poszli na Mariupol i na Charków, no to w zasadzie to by nie miało możliwości bytu. Ale tak naprawdę testem będzie lipiec. Dlatego w marcu, tak jest moje oczekiwanie, pierwsza pula sankcji krymskich zostanie przedłużona, bo żeby je odwołać, musiała być jednomyślność, jej oczywiście nie będzie. Ale w lipcu trzeba będzie mieć jednomyślność, żeby nałożyć nowe sankcje, ponieważ tamte z automatu wygasają. I to będzie test. Ale dzisiaj naszym problemem jest oczywiście w jakimś sensie działanie wspólnych instytucji. No ale tutaj byśmy się poróżnili, jeśli chodzi o to, czy chcemy mieć silną Unię, panie profesorze,
Tak, poróżnilibyśmy się.
No tak, to osobny temat.
czy nie. Natomiast, a ja sam przewidywałem, z goryczą to mówię, że pewne mechanizmy traktatu lizbońskiego prowadzą nas w kierunku koncertu mocarstw.
Dotyczy istoty Unii.
To, nad czym dzisiaj panowie, ja zresztą też ubolewamy, bo ja Mogherini zarzucałem, dlaczego tam jest Paryż i Berlin,
A jej nie ma, tak.
Zresztą Andrzej Duda również, panowie tutaj współbrzmieli.
a nie Europa. Natomiast nadal wewnątrz tej konstrukcji, jaką mamy, jest pytanie, jak dalece możemy być solidarni, a jak dalece damy się dzielić Putinowi, bo on robi to z lubością i skutecznie.
Dziel i rządź. Bardzo dziękuję panom. Niestety musimy przerwać, bo koniec czasu. Bardzo dziękuję panom i państwu.
Dziękujemy bardzo.